Pamiętam, że był ten stół prezydialny, siedzieli tam profesorowie tego, i Świder, tak zwany Świderski, profesor Jan Świderski, proszę bardzo tutaj usiąść.
Mhm.
Usiadłam, tak vis-a-vis, patrząc, prawda, i mówi, proszę mnie uwieść, mówiąc wyłącznie cyframi.
Komisji.
sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, słucham.
No i co zrobiłaś? Mogłabyś mnie nas, ale to teraz uwie, możesz nas uwieść też?
<laughs> Ja go uwiodłam!
<laughs>
No ja wiem, czy to... <laughs> No, <laughs> uwiodłam go. A potem powiedział mi, to teraz tak, czuję się uwiedziony.
Mhm.
No, po czym, żeby zrobić mu awanturę, też tymi liczbami, więc ja...
Mhm. Bardzo ciekawe zadanie aktorskie.
Tak, bo tu nie ma słów, też liczbami, też.
Też liczbami miałaś zrobić awanturę? Mhm.
Także do, dokładnie powiedział, dziękuję, nie mam pytań, a któryś z profesorów, chyba Łapicki, czy, czy chyba tak, żeby mu opowiedzieć swoją historię życia. Co, co ja, jaki życiorys, mój życiorys, żeby opowiedzieć.
Mhm.
I ja pamiętam, że <laughs> na poczekaniu wymyśliłam, że, a, że urodziłam się, tak zaczęłam to, ja jestem córką królowy, królowej angielskiej, Elżbiety trzeciej, z nieprawego łoża.
Mhm.
Urodziłam się i tam, i tam dalej, dalej i gadam. I już wchodziłam w takie, y, y, ale to już mówiłam słowami, już nie tymi <laughs> liczbami, żeby opowiedzieć swój życiorys. I oni w pewnym momencie zaczęli się śmiać, bo ja już sama się śmiałam z tego, co mówię. No i nie wiedziałam, czy to dobrze, czy źle, i powiedzieć dobrze, no.